Nałóż to na stopy przed snem, a rano obudzisz się z niespodziewanym efektem. Choć ten azjatycki sposób wygląda dziwnie, to jego działanie jest świetne. Zacznij od przygotowania zwykłej, bezzapachowej podpaski. To ona posłuży jako baza. Następnie weź pięć liści laurowych i przyklej je do klejącej strony podpaski. Liście laurowe od dawna stosowane są w domowych trikach. Odświeżają i pomagają zrelaksować. Ułóż je na całej podpasce, dokładnie na środku. Teraz dodaj kilka kropli olejku eukaliptusowego. Ma on świeży, intensywny zapach, który pomaga rozluźnić i poczuć świeżość. Tak przygotowaną podpaskę przyłóż do spodu stopy, dokładnie na podeszwę, tak żeby liście i olejek miały bezpośredni kontakt ze skórą. To ma genialne zastosowanie. Załóż bawełnianą skarpetkę, która utrzyma wszystko na miejscu przez całą noc i zwiększy komfort. Z rana od razu poczujesz różnicę. Stopy będą lekkie i odprężone. Możesz wprowadzić to do swojej codziennej rutyny, żeby każdego ranka budzić się z uczuciem komfortu i świeżości.